Dzień dobry Państwu, jak widzicie, nagrywam z samochodu, ciągle jesteśmy jeszcze w trasie. Wracamy z Ukrainy, wszystko co mieliśmy dowieść udało się dowieść, a teraz czas na przegląd. I zaczniemy sobie od tak zwanego świątecznego, wielkanocnego zawieszenia broni, którego tak naprawdę nie było. Tak się złożyło, kiedy wyjeżdżaliśmy, nie mieliśmy pojęcia, że Putin je zapowie. Tak się złożyło, że w trakcie tego tak zwanego zawieszenia broni byliśmy tam na miejscu. Słyszeliśmy alarmy przeciwlotnicze tak jak zazwyczaj. Rozmawialiśmy z ludźmi chociażby właśnie w Chersoniu, do którego dowoziliśmy karmę dla psiaków i preparaty na kleszcze. Tam ludzie się z tego tak smutno śmieją, bo żadnego zawieszenia broni z ich perspektywy nie było. Latały drony, strzelała artyleria, było tak jak zawsze. Przy czym tutaj pojawiają się także bardziej poważne tematy, ponieważ na samej linii frontu obie strony, ale przede wszystkim Rosja, bo oni byli na to przygotowani już wcześniej, wykorzystały zawieszenie broni do tego, żeby uzupełnić stany osobowe na linii frontu, przeprowadzić rotację, zaopatrzenie, dowieść ciężki sprzęt tam, gdzie od długiego czasu nie dało się go dowozić, bo wszystkie drogi były kontrolowane przez drony przeciwnika. Już w tej chwili widać pewne zmiany na linii frontu, na mapach, zmiany tam, gdzie te świeże siły rosyjskie wykorzystały tę sytuację, zaatakowały i przesunęły linię frontu. Tutaj warto powiedzieć, że na froncie pokrowskim, na tym kierunku udało się także i stronie ukraińskiej tę sytuację wykorzystać, ponieważ tam przerzucono słabe jednostki piechoty rosyjskiej, ludzi jeszcze niedoświadczonych. Strona ukraińska to wykorzystała i w okolicach wsi Udaczne udało im się odbić kawałek terytorium, które wcześniej było zajęte przez Rosjan. Jednak tak czy inaczej można się spodziewać, że ta rotacja, uzupełnienie zapasów, ten ciężki sprzęt, który się udało dowieść pod pozorem wielkanocnego zawieszenia broni, zostanie to wszystko wykorzystane w ramach jakiejś ofensywy wiosennej. Prawdopodobnie nie będzie to żaden znaczący strategiczny skok, tylko po prostu aktywizacja ciągłego nacisku na pozycje ukraińskie.
I mogę się tutaj zgodzić z wnioskami kanału telegramowego Wolia, który pisze, że to będzie kosztowało życia ukraińskich obrońców. Oczywiście tutaj trzeba powiedzieć, że wpływ na to miały także decyzje polityczne ukraińskie, ponieważ Ukraina prawdopodobnie po to, żeby pokazać dobrą wolę przed Amerykanami i przed Europą, zagrali w tę grę. Także strona ukraińska wydała rozkaz, żeby się powstrzymać od określonych działań, co po prostu ułatwiło Rosjanom przygotowanie się do dalszych ofensyw. Niestety, tutaj te aspekty polityczne przeszkodziły tym aspektom wojennym. To może mieć swoje konsekwencje. Od siebie dodam, że nie wiem, jak trzeba być naiwnym, żeby uwierzyć w to, że Władimir Putin faktycznie ma dobre intencje, że on faktycznie chce zawieszenia broni po to, żeby doprowadzić do jakiegoś rodzaju pokojowych porozumień. To nie jest człowiek i to nie jest ekipa zebrana wokół niego, on nie jest tam sam, która jest gotowa na takie faktycznie pozytywne gesty. Niestety oni raz za razem udowadniają, że nie da się z nimi rozmawiać, a mimo to są ludzie, i mam tutaj na myśli przede wszystkim administrację Donalda Trumpa, którzy cały czas wierzą w to, że z Rosją można się dogadać, można z nią handlować, można wyciągać korzyść z kontaktów z obecną rosyjską władzą. I tutaj przechodzimy do drugiego ważnego punktu. Otóż pojawiają się informacje, że dzisiaj w środę ma zostać przedstawiony w wewnętrznym kręgu politycznym, nie publicznie, ostateczny plan pokojowy Donalda Trumpa, oferta, którą rzekomo, podkreślam to, to są wycieki, to nie są oficjalne informacje, ale rzekomo chcą Amerykanie, żeby się obie strony zgodziły. Co wchodzi w tę ofertę, powtarzam jeszcze raz, rzekomo? Uznanie Krymu za rosyjski oficjalnie. Już Wolodymyr Zelenski powiedział, że nie może być o tym mowy i to jest też ważna kwestia, bo to, że Ukraina przeprowadzi tę linię demarkacyjną i uzna, że tu się wojna kończy, pomimo tego, że część terenów jest okupowana, to jest jedno, a faktyczne uznanie danych terenów za rosyjskie to jest co innego, to jest już trwała zmiana granic, na co oczywiście nie pozwala ukraińska konstytucja. Więc to jest bardzo ważny punkt. Dalej, zamrożenie wojny na obecnej linii frontu. Financial Times w ogóle pisze, że to Władimir Putin na początku kwietnia zaproponował takie rozwiązanie.
Co oczywiście nie jest potwierdzone, Dmitrij Pieskow temu zaprzecza, ale on wszystkiemu zaprzecza, on zaprzeczał też, że będzie mobilizacja, twierdził, że wojna to fake newsy, tuż przed tym jak wybuchła, jego nie należy słuchać. Ale oczywiście się wypowiedział. Dalej, elektrownia zaporoska ma stać się terytorium ukraińskim, ale operować nią mieliby Amerykanie, którzy sprzedawaliby energię elektryczną i Ukrainie, i Rosji. To też jest bardzo ciekawy punkt. Ukraina miałaby odmówić wstępu do NATO na zawsze, w teorii przynajmniej. Europejskie siły pokojowe miałyby znaleźć się na terenie Ukrainy. Ukraina miałaby otrzymać pomoc w odbudowie. Jak miałyby wyglądać te europejskie siły na terenie Ukrainy i kto miałby zapłacić za tę odbudowę, nie wiadomo. To nie jest szczegółowo opisane w tych dokumentach, jednak nie pojawia się tutaj informacja, że Stany Zjednoczone miałyby w jakiś sposób uczestniczyć w tych siłach pokojowych, w ich działaniach. Natomiast pojawiają się tutaj informacje o jakichś dodatkowych, niewojennych misjach obserwacyjnych, w tym jakichś trzecich państw, w tym także się tutaj w jednej z wersji, którą czytałem, pojawiło to, że obserwatorzy mieliby być także rosyjscy i tutaj Ameryka według jednej z tych wersji miałaby uczestniczyć. Dalej, Ukraina miałaby dostać prawo swobodnej żeglugi po Dnieprze, który, przypominam, częściowo brzegi Dniepru są okupowane. Głównie chodzi tutaj o okręg charkowski. Wydaje mi się, że kawałeczek okręgu zaporowskiego, ale tutaj się mogę mylić, bo te linie granic okręgów to jest najmniej istotny szczegół, ale chodzi o tamte regiony niedaleko ujścia Dniepru do Morza Czarnego. Część terenów jest okupowana przez Rosję, więc tu mieliby Ukraińcy dostać gwarancję swobodnej żeglugi. Dalej Ukraina miałaby otrzymać kawałek okręgu charkowskiego, który prawdopodobnie tutaj stawiałbym na to, że ten na północ od Charkowa, nie te w okolicach Kupiańska, tylko tam, gdzie Rosjanie w maju 24 roku próbowali się wedrzeć. Natomiast Rosja, co by Rosja de facto oddała? No w zasadzie można powiedzieć, że nic. Mogliby się zgodzić na to, że Europa wejdzie na teren Ukrainy ze swoją misją pokojową, żołnierze europejscy, więc natowscy by się tam znaleźli. Natomiast Rosja odmówiłaby sobie Tych terenów czterech okręgów ługańskiego, donieckiego, zaporoskiego i charkowskiego, których nie okupuje. I to jest, proszę Państwa, jakiś fikołek logiczny, ponieważ Rosja wpisała do konstytucji całe tereny tych czterech okręgów, jednak nie udało im się ich w całości podbić. I teraz mówią, być prawdopodobnie, no rzekomo, mówią, że mogą oddać to, czego nie zdobyli, że mogą zrezygnować z dalszego zdobywania tego, co jest, jeśli to przejdzie, to będzie to rosyjskie mistrzostwo dyplomacji. Pojawiają się tutaj różne informacje, na przykład taka, że Marco Rubio nie przyjedzie, bodaj rozmowy mają się odbywać w Londynie, jestem prawie pewien, ale mogę się tu mylić. W każdym razie do Europy mają przylecieć Amerykanie, przedstawiać ten plan, szukać możliwości jego realizacji i pojawiła się informacja, że przyjedzie tam tylko Kellogg, czyli specjalny wysłannik Trumpa do spraw Ukrainy, były generał, postać proukraińska, jak na administrację amerykańską. Rubio ma tam nie być. Pytanie brzmi, czy będzie tam Witkoff. Jeśli będzie tam Witkoff, to niedobrze. Jeśli będzie sam Kellogg, to znacznie lepiej. Przy czym dodajmy, Witkoff ma w najbliższym czasie znowu pojechać do Rosji. A i tutaj a propos Witkoffa pojawia się jeszcze jeden bardzo ważny punkt tego planu. Po zakończeniu wojny mają się rozpocząć różnego rodzaju projekty gospodarcze rosyjsko-amerykańskie i mają zdjąć sankcje. Tu wydaje się, że jest to właśnie wpływ Witkoffa, który bardzo chce robić interesy z Rosją. Nie wiem dlaczego, bo to jest kraj na granicy bankructwa i to nie jest, proszę Państwa, kraj, który był bogaty i nagle znalazł się na granicy bankructwa. To jest kraj, który posiadał dochody z ropy, więc część obywateli mogła się kąpać w luksusach, podczas gdy zdecydowana większość jadła ziemniaki i kapustę w obskurnych mieszkaniach i domach ogrzewanych drewnem, czasem z wychodkiem. I im się wydaje, bo patrzą na to wszystko przez pryzmat moskiewskich pałacy, im się wydaje, że można z Rosją robić wspaniałe interesy, bo to jest taki wspaniały, bogaty kraj. Choć oczywiście, no, jeśli chce się być w tym obozie oligarchicznym, to tak można tam zarobić na złote pałace. Osobiście uważam, że ten plan, który Trump tutaj rzekomo ma przedstawić, jest planem, który doprowadzi do kolejnej wojny. Zniesienie sankcji i współpraca gospodarcza z Ameryką Oznacza, że Rosja będzie mogła się odbudowywać w jakimś stopniu. Oczywiście Europa twardo mówi, że no nie, żadnych sankcji nie będą zdejmować i że ten handel z Rosją, który był, przypominam, dla Rosji handel z Europą był o wiele ważniejszy i o wiele bardziej dochodowy niż handel ze Stanami Zjednoczonymi. Jednak to może mieć wpływ, ponieważ Ameryka może na przykład przestać wysyłać gaz do Europy i w Europie wtedy zaczną automatycznie wzrastać chęci do kupowania rosyjskiego gazu. Co jest niebezpieczne, chociaż trudno mi sobie wyobrazić, czemu Ameryka miałaby sobie tak mocno strzelać w kolano. Natomiast tymczasem Rosjanie jeszcze bardziej obniżają cenę swojego gazu dla Chińczyków, co oznacza, że jeszcze mniej na tym zarabiają, bo Chiny jeszcze bardziej ich wykorzystują. Tutaj mamy do czynienia z takim układem o setkach tysięcy nieznanych elementów, nieznanych wartości, niewiadomych, jak to się mówi w matematyce, więc co się wydarzy, to każdy, kto twierdzi, że wie, proszę Państwa, no was okłamuje, no nie wiemy, co się wydarzy. Trump w połączeniu z Putinem stworzyli epokę chaosu. Może się wydarzyć współpraca gospodarcza Rosji ze Stanami Zjednoczonymi, co doprowadzi do odbudowy ofensywnego potencjału Rosji i dalszej wojny, być może także z Europą. Może się wydarzyć to, że Rosja odmówi, Ukraina odmówi, Trump cały ten konflikt porzuci i wspólnie z Europą Ukraina doprowadzi do tego, że Rosja się ostatecznie załamie jak po Afganistanie. Nie wiadomo, możliwości jest bardzo wiele. Za to z takich radosnych informacji to wczoraj po południu zaczął detonować magazyn, jeden z centralnych magazynów amunicji artyleryjskiej, rakietowej i lotniczej w okręgu włodzimierskim, 65 mniej więcej kilometrów na północny wschód od Moskwy. I to jest samo w sobie ciekawe, bo to jest około 500 kilometrów od granicy z Ukrainą, więc nie tak daleko. To jest dla ukraińskich dronów spokojnie do zrobienia. Ale nie ma zdjęć, filmów, które by pokazywały przelot tych dronów. Nie zawsze takie materiały się pojawiają, ale dość często. To pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że te drony bądź pociski manewrujące, jeszcze coś być może, musiałoby albo przelecieć na wprost przez Moskwę, tam gdzie jest bardzo gęsta obrona przeciwlotnicza, albo dookoła Moskwy. Więc tutaj teorii jest wiele. W teorii mogli po prostu oblecieć Moskwę. To jest 500 kilometrów, zdarzało im się atakować cele i dwa razy dalej, więc zapasu paliwa, żeby oblecieć Moskwę szerokim łukiem. Wystarczyłoby spokojnie. Mogła to być jakiegoś rodzaju dywersja, mogło tak być. Oficjalna wersja oczywiście brzmi tak, że było to złamanie przepisów BHP, natomiast no widzimy, że tam dochodzi do detonacji w wielu różnych punktach. To nie jest tak, że w jednym miejscu wybucha, a gdzie indziej jest spokojnie. Na mapach satelitarnych systemu FIRMS widać, że wszystko płonie. Ewakuowano kilka wsi dookoła, tam już są materiały, w ogóle materiałów wideo i zdjęciowych jest ogrom. Bardzo chciałbym to Państwu pokazać, ale tutaj jak nagrywam na komórce, to będzie mi ciężko. Natomiast widać, jak ta amunicja rozlatuje się dookoła, trafia w pobliżach domów, gdzieś tam z podwórka przylatują fragmenty rakiet i pocisków. Widać eksplozje, które wskazują na to, że wybuchają pociski rakietowe z paliwem stałym. Widać tam bardzo duże pojedyncze eksplozje z taką pojedynczą, masywną falą uderzeniową. Na zdjęciach satelitarnych także widać, w starszych zdjęciach satelitarnych, że tam przechowywano rosyjskim zwyczajem amunicję pod gołym niebem. Jednak prawdopodobnie to nie tylko ona detonuje, ponieważ tam te pierwsze eksplozje były bardzo silne i od wczorajszego popołudnia do dzisiejszego poranka słychać wtórne eksplozje. Tam cały czas coś wybucha, więc bardzo prawdopodobne, że doszło do eksplozji także tych rakiet, pocisków, tam są różne rzeczy, bomby lotnicze prawdopodobnie także, które znajdowały się pod ziemią w specjalnych schronach. Raczej nie można się spodziewać, żeby udało się zniszczyć wszystkie bomby, rakiety, całą amunicję, która się znajduje w tym konkretnym arsenale, ale straty są w sposób oczywisty, patrząc na rozmiar tych eksplozji, straty są ogromne. I oczywiście, tak jak w poprzednich przypadkach, to nie będzie tak, że nagle Rosjanie nie będą mieli czym strzelać po prostu, bo wtedy takiego efektu nie obserwowaliśmy przy podobnych eksplozjach, ale było słychać narzekania strony rosyjskiej na to, że zaczęło po tamtych eksplozjach zaczęły się pojawiać problemy z dostawami amunicji. W tej chwili oczywiście głównym dostawcą amunicji artyleryjskiej dla armii rosyjskiej jest Korea Północna, ale tego typu magazyny odgrywają ważną rolę dla logistyki także tej amunicji, to po pierwsze. Po drugie, tu mówimy o amunicji artyleryjskiej, a jest także amunicja rakietowa, lotnicza.
Różna. I Iskandery, czy Kalibry, i mamy tam broń lotniczą w postaci rakiet, pocisków manewrujących. Ta rosyjskojęzyczna nomenklatura nazywa to skrzydlatymi rakietami, stąd często nazywam to niepoprawnie rakietą, to jest pocisk manewrujący, ale i są tam właśnie bomby lotnicze i tak dalej. Co dokładnie eksplodowało, prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy, ale jest to bardzo pozytywna informacja, bo to, co wybuchło na północny wschód od Moskwy, nie wybuchnie już na terenie ukraińskich miast, a w ostatnich paru dniach doszło do przynajmniej kilku kolejnych ataków na obiekty cywilne, na miasta, na Odessę, na Dnipro, na Zaporoże. Niestety cały czas umierają ludzie. Nie mówię już o Chersoniu, bo tam faktycznie trwa po prostu polowanie na cywilów. To miasto znajduje się tak blisko rosyjskich pozycji, że oni tam po prostu wysyłają drony i szukają, gdzie ktoś jedzie na rowerze, gdzie jedzie busik, dlatego spędziliśmy tam bardzo mało czasu. Też pani Luda powiedziała, jedźcie szybko, bo nasi strzelają, więc zaraz przyleci jakaś odpowiedź od Rosjan i lepiej, żeby was tu nie było. Oczywiście jej też zależało na tym, żeby jak najszybciej wyładować dostawę, żeby ona też mogła wrócić w bezpieczne miejsce, no bo życie tak tam wygląda. Życie zwykłych cywilów, którzy po prostu chcą żyć. Żyć i jeszcze pomagać innym stworzeniom, tak jak pani Luda, która pomaga pieskom i kotkom. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.